Kobieta próbowała wynieść ze sklepu kilka par spodni w bardzo oryginalny sposób, zakładając je wszystkie na siebie jednocześnie.
Dos. Ya rompiste el cierre.
No, yo estaba así cuando más o menos.
Subí un poquito más. No.
Tres. Ay, al diablo. Tres, cuatro, cinco, seis, siete,
Tienes ocho blue jeans, ¿eh?
ocho.
Ya está bien.
Ocho, Luis.
Cześć, witajcie! W dzisiejszym filmie ludzie, którzy myśleli, że nikt nie patrzy. Aż do momentu, gdy kamera uchwyciła każdy ruch. Zobaczcie nagrania, które ukazują, jak w bardzo łatwy sposób zostać przyłapanym na gorącym uczynku. Zapraszam do oglądania. W zatłoczonym miejscu doszło do niecodziennej sytuacji. Kobieta okradła niespodziewającego się przechodnia.
Be careful, be careful. Pickpockets. Pickpockets. Be careful. These two. These two. These two ladies, this jeans jacket and uh, the check ones. Pickpockets, be careful.
Podróżniczka wywołuje scenę paniki, gdy pracownicy lotniska postanowili zważyć jej bagaż podręczny. To, co miało być rutynową kontrolą, przerodziło się w głośną awanturę i publiczną histerię na oczach innych pasażerów. Całe zdarzenie zostało zarejestrowane na nagraniu i pokazuje, jak szybko i dyskretnie potrafią działać złodzieje sklepów.
Kobieta została przyłapana przez monitoring, gdy próbowała wynieść ubrania w nietypowy sposób. Jej plan wydawał się dyskretny, ale kamery zarejestrowały każdy ruch. Kobieta wysiadła z samochodu i podeszła do drzwi domu, zapominając zaciągnąć hamulec ręczny. W jednej chwili auto samo zaczęło się toczyć i z impetem uderzyło w budynek, powodując sporo zamieszania. Młoda kobieta tuż przed opuszczeniem pojazdu sięgnęła po gotówkę z kasetki kierowcy i szybko zniknęła.
Yeah, two fifty-eight. Alright, thank you. Have a nice day.
Ladies, go go out the store. The police is coming. Go ahead, go out the store. Go out the store. Go out the store.
Smile. Smile. They laughing. It's crazy.
Kamery uchwyciły dwie kobiety, które włożyły część produktów pod sukienki i między nogi, próbując w ten sposób wynieść je poza kasę. Plan wydawał się sprytny, ale monitoring zarejestrował całe zdarzenie. Kobieta wyszła na podwórko i zaczęła wykonywać różne sztuczki ze zwykłym krzesłem, przekonana, że nikt jej nie obserwuje. Tymczasem całe widowisko zostało uchwycone na nagraniu i wygląda naprawdę zabawnie.
I can't do it. My tummy hurt.
Kobieta została przyłapana na nietypowym sposobie ukrywania towaru. Wkładała produkty pod ubranie, licząc, że nikt tego nie zauważy. Cała sytuacja została zarejestrowana i pokazuje, jak kreatywnie, choć nielegalnie, potrafią działać złodzieje sklepów.
Six, five, four, three, two, one, nothing.
Morał tych historii? Nawet jeżeli myślisz, że nikt nie patrzy, kamery i monitoring działają non-stop, a każdy ruch zostaje zarejestrowany. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, to zostaw łapeczkę w górę, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych ciekawych filmów oraz oczywiście napisz na dole w komentarzu, która sytuacja była Twoją ulubioną. Oczywiście również kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Trzymajcie się do następnych filmów, na razie, cześć!